Mm, kotek się zakręcił.
Kurwa, zapomniałem błota dać.
I Rzym. Kurwa. Dobra, zacząć dubletem to, to jest dobrze zacząć.
To co Pekin?
Rzym. Podróż? He. <laughs>
Twardzie.
No i na Rzym.
Co za ćwikła, no.
<laughs> No i Rzym.
Shanghai.
No chuj, my friend, no chuj.
Sheesh.
No kurwa, no.
Sheesh.
Sześć, girl, sześć. Pip, pip. Esasito. Para pa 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 para pa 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 pa. Para pa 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 para pa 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 pa. Para pa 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 pa.
Hamburg.
S C C C C C to S C to Hamburg powtórka? Nie, Londyn.
Kiedy London look.
Get that Chicago look.
So let me
Bali.
To jakim cudem taki kurwideł jak Chicago jest więcej warty niż Londyn?
Sydney.
Nie wiem.
Chicago.
czterysta czterdzieści?
America.
Nie odkupuję jeszcze. Chicago?
Las Vegas.
Oh no, ale Ameryka. Furiat, którą, Amer którą Amerykę wybierasz, Furiat?
Las Vegas.
Nowy Jork.
Dobrze.
O.
<laughs>
I love this country. Rzym. Kurwa.
Ale powiem ci, Seven, Ameryka się skończyła dwadzieścia lat temu.
No już to nie jest tak, tak przeżytek. No oprócz tego, że wszyscy kosmici zawsze jak przylatują na Ziemię, to wybierają Amerykę. Ale tak, ale tak to nikt nie, teraz się nie mówi o Ameryce. Ale się lubią. Dawaj, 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 dawaj.
Znaczy no już się nie dorobisz tak jak kiedyś.
Jej. Siedzę tam.
Teraz, teraz w Ameryce to lewactwo zwariowało.
Cały czas mi pokazuje. A, dobra. Odcięło.
No ja jebie, no.
O, świetnie.
Nie.
Bez miast się nie odbijesz, no. Siedem.
Ale nie będę cię finansował.
No, gra, grasz sam, furiat.
Ej.
No kurwa.
<laughs> Nic tak nie cieszy, nie?
Zobaczymy. Zaryzykuję i próbuję rzucić kostkami. Dwa dni nie rzuciłem dubleta. No i tak będzie dalej.
O, ładnie furiat. Kolejna miejsca, nieważne. Dobra. I dublet? A, fuck. Kurwa, Rzym bym miał, jakby się wykupił. Zawody z Princkiem. Kto pierwszy rzuci dublet? Jezu, furiat ma przewagę nad nami.
G G.
Kurwa, muszę to odkupić.
Ta potężna grenada.
Mm.
Oj, potężna.
No fajnie, no to Chicago jak nic. <laughs> A będzie teraz dublet i Chicago. Ej, no.
No kurwa zaś.
<laughs>
Jebane netoperki, no.
Podrós? O, śruba.
Ej.
A antyniszczenie, ale fajnie. Early killer. O nie! Nie!
Ha!
Dlaczego?
Ho, ho! Masz się, że stanął obok.
Hamburg. Hamburg. No dobrze, no w to się nie wpierdolę. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby się w to wpierdolić teraz.
Aj.
Bierz, bierz. Już jest Cypr wykupiony.
Chance? O ty śmieć.
Teraz tak, Las Vegas, żeby Princka ujebać, czy Nowy Jork, żeby się pośmiać z Furiata? Princek, wybieraj numer, to jest jeden, to jest dwa. Princek jeden albo dwa.
Cztery.
Jeden albo dwa numerek.
Dwa.
To było na nagranie. Wybrałeś swoje.
Śmieć.
Poczekaj, Princek. Przyjdzie moment, że się zemścisz.
Ej, tak moje.
Dobrze, że to rozniszczyłem, kurwa. Bardzo dobrze, bo dostałem bonus teraz.
Moje. U siebie jest.
Chicago. O, znowu.
Lol.
Każdy do siebie stanął.
Why not?
Każdy stanął do siebie. Ej, ja bym tego nie ulepszał w twoim miejscu.
Czemu?
Ej, no może miasto zostało zniszczone, nie?
Co? No masz mało rzeczy, jak się teraz gdzieś...
No ale mistrzostwa świata dalej tam powinny być.
No też mam pieniążki z Grenady.
Masz mało rzeczy, jak się gdzieś pierdolisz, to wiesz, to będziesz musiał sprzedawać rzeczy.
Ale mogę Dubaj ojebać, nie?
No wiem, możesz jeszcze jebać tamte rzeczy, no ale mimo wszystko.
Nagrobek.
Le- lepiej by było mieć sto pięćdziesiąt tysięcy i więcej niż potem musieć, musieć to sprzedać. Dobra, muszę na mistrzostwo. Jezu, mogłem odkupić jedno i drugie, tylko Princek to już był wtedy w ogóle był, kurwa milionerem.
Jakim?
O, ain't so bad.
O. Ain't so bad. Dobrze, ktoś w końcu rozpoczął te Włochy. To ja chcę Rzym. Roma. Roma. Kurwo. <laughs>
Berlinenstrassen.
Gdzie Princek tam idzie. O nie, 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 nie.
No i Dublin i bezludna wyspa i nawet się nie wyrzucę.
Kłamałem. Kłamałem, nie tam, gdzie Princek tam ija. Ja już tam nie chcę iść. Nie, tam, gdzie Princek tam ija.
Um, postaw sobie nagrobek obok niego. A, mauzoleum, bogato.
Nie, budkę dla psa. Możesz albo pole golfowe, albo łódkę dla psa. To druga wyspa już. Prawie. O! Uff, Jezu, jak dobrze się opłacało, że Princek wybrał dwójkę. Jezu, to bym umarł. To żeby był koniec mój przecież. To by było ulep...
Willkommen.
To by było ulepszone. To mnie za dwa miliony jebło teraz. Uff. Dobra, to już, teraz to już ma sto procent. Teraz to już ma sto...
Grenada Killer miasto.
To jest to.
Teraz to już ma sto procent wina. Nie da się go, nie da się go już powstrzymać. Teraz wszystko będzie szło w jego myśli. On jest nie do...
Nie wiem, może jeszcze Chicago trafić, nie?
O, dobra, nie wychodzę stamtąd. No.
Ha. Ha.
Koniec Prince. On ma Grenadę. On kontroluje biznes tu gościu.
Mistrzostwa świata dawaj.
A dublet. Ej, to...
O!
O, proszę bardzo.
O!
Dobrze.
O! Super.
<laughs> Stać go dobrze. A jak już tak. On, Eryk, wszystko co on chce, to już się dzieje. To już jest koniec nasz. To wszystko za sprawą nieruszalnej Grenady.
O.
Furiat, gdzie byś chciał stanąć teraz? O.
U.
No Las Vegas, jak nic. No to kurde.
Nie, on, on już jest, nie, on jest niepokonany. To już jest koniec. Gdzieś stanąłeś tam, gdzie nie mogłeś już rozbudować do hotelu od razu, także on mógł wykupić. Pierwszy raz widzę tak biedny monopol, że nigdzie nie ma potrójnej domku. <laughs> Jeden z najpotężniejszych, najsłabszych monopoli.
<gasps> Uuu.
Nowy Jork. No to już jest nasz koniec teraz.
Się kurwa tym nacieszyłem?
Odbyłeś tylko stawkę, kurde.
Podróż.
No nie mógł wcześniej stanąć na to.
Nie mogłem. Spierdalaj. Masz furiat. Dobra, liczę na furiata w tej rundzie. Furiat? Wiesz gdzie stanąć. Chicago.
Nie.
Chicago, furiat.
No kurwa!
Chicago. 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 Chicago.
To jest niemożliwe.
Zawsze tak jest w każdej jebanej kurwa grze. To mistrzostwa muszę tam kurwa stanąć, inaczej być nie może.
Teraz, teraz to mi się aż przykro zrobiło.
Mogę cię wykikować, czy nie?
Proszę nie.
A czekaj, mus, muszę sprawdzić. A nie, chyba nie można.
Uff, to dobrze. Warszawa? Kurwa, Grenada jest open! Prince? Prince? Follow? Follow Prince? Weź zafollowuj, Princek.
O, Chicago?
Zostawiłeś już łapkę? Princek, powiedz mi, czy zostawiłeś już łapkę w górę?
W dół chyba.
O ty kurwo. A to weź chociaż zafollowuj. Furiat.
No, no.
Dzia- działa jak burzenie.
Pomści mnie, Princek.
Kurde.
Avenge me.
A ja, a ja dostaję szansę typu idziesz na bezludną wyspę.
<laughs>
No ja czuję, że ten double jeden jeden mogę wrzucić.
Jak z ciebie zadrwił teraz.
Nie, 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 to jest większa szansa, że tam stanie. <laughs> Le, lepiej instant pieniądze. Dobrze. No Princek ma jeszcze szansę na zwycięstwo, to jest najgorsze. Ja z, go, z gorszej dupy wychodziłem. Cytując Krzysia, no pamiętam, że nawet wtedy nie doszedłem.
Nie doszedłeś, bo się w trakcie zesrałeś.
Princek. Ale tak.
I nasrałeś mu na całą robotę.
Słyszysz, Princek? Jego tu nie było przy tej konwersacji i on wie, co tam się stało.
A ja wiem, co się stało w Jugosławii.
Cypr. No, co takiego?
Pamiętasz, jak znalazłeś tego dzieciaka dwanaście lat i powiedział, że tam w piwnicy są kotki?
Co dalej?
Na żadnych kotków nie było.
Ej, no kurde ma.
No kurwa, no.
<laughs>
Ma haksy, jebaniec.
Nie, nie chciałem, żeby tam stawał. Prince, dasz radę. Zostaw sobie Las Vegas, potem staniesz na mistrzostwa, dasz na Las Vegas.
A chuja. Wszystko idzie w pizdu.
Ja to mogę skończyć Dubajem, jak chcesz teraz. Chcesz Dubaj? Stanę na Dubaj, co? Czy Las Vegas i go odkupić? Prince? A Dubaj. Chuj, skończmy to. Kurwa. Pff. No dobra.
Pierwszy raz od, od kiedy gram w tę grę dostałem podróż, mnie nie stać, kurwa.
A teraz się stać, jest fajnie. pięćdziesiąt tysięcy podróż, gościu. A jak zrobisz kółko, to dostaniesz plus trzysta. Princek, gdzie, gdzie pójdziesz? La...
Robimy killera, robimy.
Właśnie tak myślałem, że dokręcić śrubę. siedem, na siedemset tysięcy. O nie. Uff. Rzym, proszę. Całą gierkę chcę Rzym. Rzym jest niezdobywalny. A podobno wszystkie drogi do niego prowadzą, kurwa. Kłamali mnie w podręcznikach od historii. Chuja nie, kurwa, prowadzą wszystkie drogi do Rzymu. Do Berlinu prowadzą.
Droga Harford Close, na której mieszkałem, do Rzymu nie prowadziła.
Kurde, miał być mistrzostwo świata.
I co, Seven? Chuja. Żadna droga w Anglii cię do Rzymu nie zaprowadzi.
Chicago. Chicago razy trzy. Co tam? O nie. Nie. Nie, Prince. Stać go. Stać go. Stać go, bo się gra nie skończyła. Dawaj, Princek. Walczysz z tym. Ja w niego wierzę. Pff.
No na pewno, no.
<laughs> To co, Kraków? Nie, ja w ciebie wierzę, Prince, dasz radę. Podatek. Dawaj podatek. Ostatnie grosze z niego ściągam po trochu.
I kurwa, czemu mnie to nie dziwi?
Koniec. Dziękuję bardzo. Arrivederci Roma. Szybkie, szybkie dziesięć milionów w szesnaście minut. Nie zrobiłem misji?
Jeszcze raz?
Nie zrobiłem misji. Dobra, jeszcze raz.